Siema, siema.
Senzu nie ma.
RzYszT.
TOMIX. <laughs> Witamy Was w pierwszym odcinku, drugim w sumie, bo pierwszy to załóżmy ten trening vlogowy był.
No tak, to widzieliście pilotażowy odcinek, a teraz mamy w sumie pierwszy właściwy odcinek SENZU Compete.
Senzu Compete. Jesteśmy w trasie, jedziemy do Warszawy.
Tak, czekamy na Ewelinę, ruszamy do Warszawy. Oczywiście naszym Senzu pojazdem Cupra Leon będzie nam towarzyszyć w tej podróży. Także co? No, jesteśmy już pobrązowieni.
Jeszcze to zmyć, później nałożyć.
W moim vlogu mogliście zobaczyć,
Jak to wygląda?
jak to wygląda, chociaż ten vlog pewnie będzie później, bo to kurwa kolejny się popierdoli, ale zobaczymy. W każdym razie jedziemy do Warszawy, jutro weryfikację, dzisiaj się meldujemy. Pokażemy wam może jakieś posiłki na ładowanie po drodze, jak to wygląda.
Coś tam wpadnie, nie?
I tyle, no, nie przedłużając, bo będzie dużo kontentu, także oczywiście już na ten moment zachęcamy was do kasowania biletów.
Subskrypcja, zobaczymy.
Tak, dokładnie. I lecimy.
Lustra? Tak oni nakurwiają rzepak. Chłopa na tyle rzepak.
Klasycznie w trasie na zawody ładowanie na stacji. Mam przygotowany ryż, mięso, jakieś tam warzywa, ananasa, różne tutaj rzeczy jeszcze do ładowania. Oczywiście sól policzona.
Jo, jo.
Krzychu ma już gotowe posiłki, widzę. A ja sobie montuję na bieżąco, bo to u mnie się może na bieżąco też zmieniać. No także ja ładuję 100 węgli, 30 gramów białka, 5 gramów tłuszczu. Czyli worek ryżu to mamy 80 węgli. Tłuszcze jest w postaci masła orzechowego i jeszcze wejdą jakieś cukry. Także życzcie nam smacznego.
U mnie to samo, tylko 120 węgli. I klasycznie. Bez jebania. <clears throat> Filmik czegoś.
Czarnuchy, kurwa. Cyganie zajebali Cuprę.
<laughs> Łyżka bebe. Czwarty.
Prawie jak KFC, nie? Tamten ziomek coś o tym powie.
Najlepszy. Najlepszy posiłek ever. Ryż, borówki, masło orzechowe, syrop z six-packa, czekolada karmel. No okej, mordy, dotarliśmy na miejsce, ostawiliśmy Ewelinę i powiem wam szczerze, że jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tego apartamentu. Mieszkanka, można powiedzieć. Widzicie, zajebista kuchnia. Kurwa, z 5 palnikami.
Jesteśmy przygotowali dla całej granicy cudzoziemskiej.
Cyk. Tutaj mamy jeszcze jedną osobę, możemy przekimać w sumie.
W sumie. Siema mordy.
RzYszT, jak wrażenia?
Fajnie. Ja ogólnie źle zniosłem podróż trochę, problemy tutaj z tym, ale jak tu przyszedłem, to od razu nagle odzyskałem humor.
Jest kibelek z prysznicem. Tu mamy taki pokój, powiedzmy, dzienny i sypialnię. No kurwa, ja się jaram, nie? Zobaczcie, telewizorek tutaj na chill out.
Ładny jest, naprawdę. Jest fajnie, bo jest przestrzeń.
Mega, mega. Tak.
A jak my jesteśmy tutaj w takich, wiecie, warunkach, że mamy zawody, no każdy chce jednak tej trochę przestrzeni mieć, nie? Co innego jakbyśmy, wyobraź sobie, w moim pokoju byśmy...
No jak byliśmy wtedy tam u ciebie z Gosią, nie? W takim kurwa...
No. Dobrze, że tylko ja startowałem, nie? To tak było kurwa dobre. Ale jakbyśmy we dwójkę startowali, to...
Mamy balkonik.
Nie no, super.
Nie no, super. Jest mega zdrowie. Jest w ogóle dobra cena. Jak kurde podrzucę wam linka może.
Ale poślad teraz dotknąłem. Taki kurwa.
Dobra.
Orzech.
Idziemy zaraz jemy posiłek i idziemy na trening, nie? Bo trzeba dzisiaj jeszcze coś przepompować.
Tak.
Także widzimy się na treningu.
Mordeczki, pamiętajcie, kasujemy, pamiętajcie, kasujemy. Zobaczcie, nie chcielibyście gościa o takiej karnacji spotkać w ciemnej uliczce.
Dobra, moi drodzy, mamy dzień weryfikacji, piątek. Ja mam do zbicia jeszcze trochę, jakieś 2 godziny temu było to jeszcze tam niecałe 2 kilo, także myślę, że powoli ze mnie schodzi, ale no przed się wziąłem już jakieś kroki, nie jem, nie piję. Zaraz jadę na gorącą kąpiel do Eweliny, bo ona ma wannę u swojej kumpeli. Potem jadę do fizjo, żeby jeszcze ze wzrostem nie było jaj i na 11 na weryfikację. Jestem kurwa zmęczony strasznie, także nagram myślę dopiero po weryfikacji, no zakładając, że będzie pozytywna. Krzysiu, jak tam?
Sucho. Sucho, ale zaraz będę jadł. Można jeść?
Pokaż triceps.
<laughs> Można jeść? Można jeść? Sucho. Może się zesram w końcu.
Można jeść. Fajnie. Okej, mordy. Zweryfikowany. Znaczy właściwie jeszcze nie do końca, ale mam już kartkę ze wzrostem i wagą, także najważniejsze za nami. 1,79 m, 92,8 kg. Wypiłem już pół litra wody, czuję się już o niebo lepiej, bo był hardcore. Pozwolicie, że będę jadł, bo muszę ładować. To jest sól i białko, węglowodany. Węglowodany, o, może od tego zacznę, bo mi się roztopi, lody ekipy. Także cała historia zaczęła się tak, że dzisiaj rano miałem jeszcze jakieś 2 kg nadwagi. No i co? Nie jadłem, nie piłem. Tabletka Tialo. Trochę sikania, ale nie za dużo. No i jakoś tam powoli to działało. Na 9:00 miałem fizjo na rozciąganie, żeby wzrost zrobić. No i miałem wziąć też gorącą kąpiel w wannie. Z racji tego, że u nas nie mamy wanny, to ja zagadałem z Eweliną, żeby tam do nich wbić się do wanny. Ona nie odpisywała mi rano. Ja tam już wiecie, od 5 na nogach. Więc no dobijałem się, dobijałem się. W końcu udało mi się z nią skontaktować, zadzwoniłem. Byłem u niej koło 8. Fizjo miałem na 9, a z miejsca, gdzie ona mieszka, do fizjo jechało się godzinę. Więc tam dosłownie zrobiłem sobie 12 minut z zegarkiem na ręku w tej wannie. Trwało to wieczność, uwierzcie mi, w takiej gorącej, prawie wrzącej wodzie spędzić 10 minut, bardzo nieprzyjemne. No ale lał się ze mnie pot, o to chodziło. Wszedłem na wagę u niej, no i dalej był ponad kilogram. Więc podczas godzinnej podróży do fizjo ustawiłem sobie 30 stopni w kuprze. Jechałem w saunie. Powiem wam, że kurwa lało się ze mnie. Przyjechałem do tego fizjo. Spóźniony pół godziny. Na szczęście nie miał nikogo po mnie, więc zrobił mi normalnie godzinną sesję.
No ale wyciągam u niego wagę, patrzę i kurwa <laughs> 95, nie? Czyli więcej niż rano jak wstałem. Mówię, nie no kurwa, tak nie może być. Więc zważyłem się jeszcze raz. Znowu było źle, więc olałem to, mówię, dobra, jadę na weryfikację. Znowu sauna w Kuprze. Pojechałem, wbijam się, już trochę ludzi się kręci, ale podchodzę do wagi i tak się pytam, czy mogę się tak testowo zważyć. No dobra, zdjąłem się, rozebrałem, wchodzę, 92,8. Limit 93 kg. Mówię, uff. Mówię, ale może pan mnie teraz zapisać? No, wiesz co, jeszcze raz to zrobimy i ten. Ja mówię, nie, kurwa. Wszedłem jeszcze raz, 93, zmierzył mnie, 1,79 m, a musiałem mieć powyżej 1,78 m i mieć maksymalnie 93 kg. Także idealnie zmieściłem się w limit co do kurwa grama. Także to jest pierwszy posiłek, lody ekipy. Nie zrobiłem sobie żadnych posiłków, także no trochę się nie przygotowałem. Ale no trudno, jakoś to ogarnę. Pierwszy taki szalony, potem już reszta posiłku będzie planowa i czysta. Także mam tutaj loda ekipy, dwie kajzerki jako węgle. Takie, wiem, że kajzerki dobrze strawię, więc nie będzie z tym problemu. Tu głównie chodzi o to, żebyś dobrze te produkty trawił. Tu jest taka szynka. Kupiłem ją ze względu na to, że ma 2 gramy soli, a potrzebuję 2 gramy soli do tego posiłku. Mam tutaj takie serowe wafle, one też mają około gram soli. Przepraszam, pół grama soli, więc będę miał tej soli trochę więcej. Do tego jeszcze banan i taki batonik, który ma tłuszcze, 5-7 tłuszczy, także tu mamy 5 tłuszczy, tu mamy 5 tłuszczy, tu mamy tam około 30 węgli, 50 łącznie, 100, 130 razem z tym. Także 130 węgli, 5 tłuszczy, 10 tłuszczy, przepraszam, i około 20 gramów białka. O, kamień z serca, mordy.
Dobra, posiłeczek czwarty. Tu są pieczarki zasmażone z cebulką młodą, ze szczypiorkiem i z czosnkiem. Na to ser, ser żółty, 10 tłuszczy, to jest 40 gramów sera. To macie 10 tłuszczy z szynki i krakus to jest 50 gramów, czyli łącznie pewnie maksymalnie jest 20 gramów białka, jak dobrze pójdzie. I 90 węgli, bo po 30 na kajzerkę mniej więcej. Tam leży TOMIX, on był na weryfikacjach, widzieliście go. Ja niestety...
Widzieliście przed chwilą moją, prosto z weryfikacji, moje odczucia przy lodach ekipy, pierwszy posiłek po weryfikacjach.
No właśnie.
Teraz już odpoczywanko.
O. No właśnie i teraz po prostu jeszcze się dogadujemy, jak to nagrywać, więc ja będę ze swojej dwunastki nagrywał, nie mam tego trybu filmowego.
Tomek ma ten tryb, to lepiej trochę wygląda, ale w sumie i tak go ostatnio nie używaliśmy.
Jak będziemy razem, to no słuchajcie, chcemy zrobić tak, bo nie zawsze będziemy razem, a każdy z nas czasem ma coś ciekawego do powiedzenia, nawet jak jest sam, nie?
Zobaczymy. Dobra, ale takie właśnie krótkie, ja kończę, jem to i później raport dajemy do Adama i patrzymy, ile soli, ile węgli będziemy do końca już wieczorem ładować, no nie? Także do później.
Robimy test tego gimbala od Wojtka. A ja już kończę posiłek.
Co jesz?
To jest posiłek numer 4 dzisiaj. Mimo że zacząłem jeść o 12, to jest 17. <laughs> Ale czuję, że to wszystko idzie tam, gdzie trzeba, także za jakieś 2 godzinki będziemy szli na trening, a ja za godzinę myślę z Adamowi zrobię tutaj filmik, raport. Oceni formę, jak dzisiaj jeszcze ładujemy. Ja się czuję, że mnie wypełnia i w sumie suszy, więc jest dobrze.
Tak jest. Ty, dalej już się nie da, z tego co widzę. Wiesz, jakby obrócić, żeby na twarz było twoją, no nie? Tu też? Też. Trzeba było to jakoś poprzełączyć. No dobra, mamy minutę. Siema mordeczki. Jest godzina 23 za 10. Jadę na weryfikację, byłem półtorej godziny temu. Dogadałem się, że przyjadę później. Mam nadzieję, że mnie nie ominie nic. Więc do zobaczenia na weryfikacji. Już praktycznie nikogo nie ma. Ale tam jednak widać jeszcze ludzi, się weryfikują. No. Także <clears throat> też idę dokończyć to, co zacząłem. Fajnie, bo waga 87, czyli 2 kilo więcej niż na tym zawodach, co 85 w zeszłym roku miałem i byłem suchy. To teraz ta forma jest jeszcze suchsza, mocniej, tak jakby czuję, że mnie odwadniamy, więc mniej wody siedzi, no nie? No i BF też pewnie troszeczkę, może nawet niższy, bo uważam, że to jest życiówka co najmniej tak dobra jak w 2016 roku. No, także zobaczymy. Ale forma to nie wszystko. Także trzeba jeszcze się zweryfikować, dostać numerek i jutro pokazać, na co tak długo pracowałem, czekałem. Do zobaczenia później.
O.
Myślałem, że już się zwinąłeś.
O, tu akurat do vloga nagrywam, bo my z Tomiksem robimy vloga.
<laughs> No.
To tutaj właśnie sobie z ziomeczkiem czekamy jako chyba jedni z ostatnich. <laughs> Już prawie, co mamy, którą godzinę mamy?
O Jezu. Czekaj, czekaj, już ci mówię.
Gdzieś tam po 23, nie? 20?
30? Już pół do 12.
30. No, ale najpóźniej to byłem rok temu to pierwszy, w tym roku byłem.
Na weryfikacjach nie.
No, na weryfikacjach, nie?
Nie.
A kolega startował 5 tygodni temu, wygrał seniorów Open, także gratulacje. A seniorów Open, bo to jest seniorzy Open, nie overalla, nie overalla, no.
Open? Nie, seniorów. A no, ale w sensie... No, nie overalla, tak, overalla, pomyliłem się.
I teraz po qualifierze się spotkamy, także będzie fajnie. I co chciałem powiedzieć? Kurde, no właśnie nie pamiętam, co chciałem powiedzieć.
Ja się cieszę, że staniemy razem na scenie, bo obserwuję cię już sporo czasu, także super.
No.
Fajnie, fajnie będzie.
No, także będzie naprawdę fajnie, bo tak, ty masz zajebistą formę, ja też mam w sumie życiówkę, wiesz, dużo osób pewnie będzie też miało fajne formy, także będą na pewno ciekawe zawody, nie?
No. Obaj z życiówką nic ino walczyć.
No, ale to jest taki...
Byle nie polecieć, jak poleciałem 5 tygodni temu przed.
<laughs> Poleciał tak jak ja w 2016, czyli <laughs> ostro.
Dobrze, że jak spinałem brzuch, to tylko tobie.
Binging. <laughs> Wiem, o co chodzi. No, ciężko na takim tym. W każdym razie już za chwilę tam podejdę, dokończyć weryfikację i spadam do chaty na ostatni posiłek. Ty masz jeszcze dwa.
Ja jeszcze dwa. Całe szczęście.
No, pozdro, do zobaczenia. <laughs>